Ruszyły. Na prowadzeniu jest Silencio, na drugiej pozycji Addar, na trzeciej pozycji Noble Law, na czwartej Aksum, piąta Novara, szósta Kliwia i siódma Susy. Silencio, Addar, Noble Law, Aksum, Novara, Kliwia, Susy. Silencio, na drugiej pozycji Addar, na trzeciej Noble Law, czwarty Aksum, piąta Novara, szósta Kliwia i siódma Susy. Stawka mija dystans 1600 metrów, nadal na czele jest Silencio, na drugiej pozycji Addar, na trzeciej Noble Law, czwarty Aksum, piąta Novara, szósta Kliwia i siódma Susy. Silencio, Addar, Noble Law, Aksum, Novara, Kliwia, Susy. 1000 metrów do celownika, nadal na czele jest Silencio. Na drugiej pozycji w tej chwili Noble Law, słabnie Addar, trzeci Aksum, czwarta Novara, piąta Kliwia i szósta Susy. Przed wyjściem na prostą Silencio, Noble Law, Aksum, Novara, Kliwia, Susy i ostatni Addar. Początek prostej, Silencio, Noble Law, Silencio, Noble Law, Aksum, Silencio, finiszuje Kliwia.
Zewnętrznym torem Susy, Kliwia, Kliwia, prowadzi Kliwia, na drugiej pozycji jest Susy, Kliwia, Susy, Kliwia, na drugiej pozycji Susy, Kliwia, Susy. Celownik Kliwia, Susy.